Cześć, witam Was wszystkich w ten piękny, mglisty poranek. Dzisiaj jedziemy na spotkanie z kolegami z Republiki. Powinno być fajnie, pogoda na pewno dopisze, powinno być około 30 stopni. Dobrze, że będziemy nad wodą, przynajmniej będzie można się schłodzić. Także ja pędzę, a z Wami zobaczę się już na miejscu nad rzeką. Na razie. Jestem nad rzeką już jakąś godzinę. Dzisiaj kopię z Milanem. To jest właśnie nasz nowy wykop. Wcześniej zrobiłem wykop kawałek dalej. Wybrałem z niego dwa wiaderka, ale wyszły z niego dosłownie 3 złociny, więc od razu tamten wykop został porzucony i robimy ten. Co tam wyszło na płuczni, to się może przejdźmy, zobaczycie. Najpierw pokażę Wam płucznię Milana, bo u niego dzisiaj sypnęło i to fajnie, właśnie z tego dołka, który poszerzamy. O, proszę. A u mnie? No a u mnie, tak jak mówiłem, nie ma nic specjalnego. Są jakieś dwie czy trzy drobniejsze złocinki. O, tutaj je widać. A tak poza tym nie sypnęło niczym ładniejszym. No to dobra, my się zabieramy za kopanie tego dołka. Co z niego będzie wychodziło, będę Wam pokazywał na bieżąco. Także do zobaczenia za chwilę. Czeskie złoto.
Das ist tschechische Gold.
Pilsner Urquell. Najlepsze czeskie złoto.
To na zdrowie.
Dziurę mamy wykopaną przepotężną. Z drugiej strony prawie Australijczycy łapią za łopatę. Milan teraz wyciąga z dna pompą to, co najcenniejsze. Ale niestety muszę Wam powiedzieć, że dużo tych cenności dzisiaj nie ma. Idziemy zobaczyć na płucznię. Przepuściłem 4 wiaderka z tego miejsca, które widzieliście właśnie przed chwilą, z tego dołka. Dwa wiaderka z poprzedniego. Z poprzedniego było tam tylko kilka tych drobnych złocinek. Natomiast tutaj jest tych drobnych złocinek trochę więcej, ale niestety nie ma nic większego. Już Wam pokazuję, widzicie? No zaledwie kilka złotych kropek. W ryflach niestety nie ma nic więcej. To znaczy może jest coś drobnego, ale pochowane. Nie widzę za to żadnej większej złociny powyżej 2 mm. Co tutaj nie było żadną rzadkością.
Dwa kolejne wiadra przygotowane do przepłukania. Także ja kończę scenę. Jeśli coś wyjdzie ciekawego z tych wiader, na pewno Wam to pokażę. Chociaż nie nastawiam się na nic spektakularnego. Także do zobaczenia za chwilkę. Więc jest tak. Dorzuciłem jeszcze 4 wiadra do tego, co Wam pokazywałem wcześniej. Zrobił mi się tutaj taki fajny złoty szlak. Ale niestety nie wyszło nic grubszego. Chociaż ta drobnica też cieszy. Tak więc to byłby już koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że dostarczyłem Wam chociaż odrobiny rozrywki. Zapraszam na kolejny i do zobaczenia. Trzymajcie się, na razie.